Cześć, witam ponownie, tu Helium.pl. No i dzisiaj gramy sobie Wielką Polską. Tak więc dzisiejszy odcinek to będzie samo planowanie dalszych działań. Dzisiaj przedstawię wam mój pomysł, jakie badać technologie, jakie będą wojny. No to może zacznę od razu. Pierwsza wojna oczywiście to będzie wojna z Japonią. I główny atak będzie się odbywał z prowincji Pfunds w kierunku tutaj Savony, w ten sposób. I w tej wojnie będzie nam chodziło o to, żeby zdobyć jak najwięcej włoskiego przemysłu. No i kolejny atak to będzie stąd przez Weronę i te sąsiadujące prowincje do tej prowincji. Nie wiem, jak to się czyta. Po to, by okrążyć wszystkie dywizje tutaj. No i oczywiście tutaj będzie już tylko atak dobijający, a tutaj sobie uderzymy na Rzym i później Neapol. Później będzie jeszcze, następna będzie Jugosławia, czyli tak będzie wyglądał atak. W ten sposób, może tak sobie zrobię, o. Tutaj na Skopje, z południa będziemy atakować w kierunku Belgradu. No, Belgradu, no dobra. Później będzie następna Bułgaria. Później będzie Grecja, uderzenie tutaj na Saloniki, Ateny, inwazja morska na Kretę. No i zostaje Rumunia, czyli atak z południa na Bukareszt i Ploesti i tutaj na Cluj. No i w ten sposób mamy już całe Bałkany opanowane, mamy już Włochy. No i pewnie jeszcze, żeby Włochy dobić, to pewnie trzeba będzie zrobić tutaj jakieś inwazje. Pewnie tak samo będzie tutaj na południu inwazję trzeba będzie zrobić, zdobyć Etiopię, żeby już Włochy były całe nasze, razem z Etiopią. No i jeszcze na północy będzie Finlandia. Będą tutaj inwazje. Będzie jeszcze Litwa, czyli tutaj atak na Kowno ze wszystkich stron i na Joniskis stąd. No i Litwa jest nasza w ten sposób. No i później tak. Później będzie wojna ze Związkiem Sowieckim. Teraz przedstawię wam mój plan tej wojny. Otóż będzie on wyglądał w ten sposób.
Nie będę na początku ustawiał swoich jednostek na granicy ze Związkiem Sowieckim, po to, żeby nie stwarzać dla nich zagrożenia, żeby po prostu nie przysyłali tutaj swoich dywizji na granicę. No i tak, atak będzie się składał z kilku faz. Faza pierwsza to będzie zdobycie tej linii defensywnej. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Tutaj Lachojsk, Barysław, Berazino. No i tu na południe też Brahim, Rechyca. No i po prostu te prowincje tutaj. Będziemy się starać ustanowić linię defensywną za Dźwinią, czyli tutaj, i za Dnieprem, albo Dniestrem. To jest chyba Dniepr. Tak, to jest Dniepr. Ale nie wiem, czy to na pewno to jeszcze jest ten Dniepr. Dobra, nieważne. No i tutaj jeszcze coś takiego. Tak będzie wyglądać początkowa ofensywa na północy. To jest faza pierwsza naszej wojny ze Związkiem Sowieckim. Czyli atakujemy tutaj, zdobywamy te prowincje przy tej rzece, no, przy Dnieprze i jeszcze bombardujemy tutaj sobie rakietami wszystkie prowincje, które są za rzeką, znaczy rakietami, jak już je przebadamy. O tym zaraz. Będziemy bombardować po to, żeby Sowieci oczywiście nie mieli zaopatrzenia, będziemy niszczyć sowiecką infrastrukturę. No i pozbawione zaopatrzenia jednostki nie będą nas atakowały, więc będziemy spokojni tutaj na północy. Południe będzie wyglądało podobnie. Główny atak będzie na Kijów. Drugi atak będzie z Rumunii na Odessę. A dalej jeszcze w kierunku Dnipropietrowska. No i jeszcze coś takiego będzie. Będziemy też się starali zająć tą linię defensywną za Dnieprem. To się chyba tak nazywa ta rzeka, nie jestem pewny, no ale dobra. Będziemy się starali zająć tą linię defensywną i to jest właśnie nasza faza pierwsza naszej wojny. No i teraz tak. Jeszcze przed wojną ze Związkiem Sowieckim będę musiał wypowiedzieć wojnę Łotwie. No i oczywiście wojna z Łotwą będzie coś takiego.
I uwaga, nie będę jej podbijał, tylko ustanowię sobie tutaj linię defensywną i w czasie wojny ze Związkiem Sowieckim będą tutaj stały oddziały, po prostu będą czekały, aż ustanowię tutaj linię defensywną, aż się skończy faza pierwsza wojny. No i wtedy przyniosę jednostki stąd. Tutaj może trochę większa strzałka. O, przyniosę je tutaj. No i wykończę już Łotwę. W ten sposób zdobędę Daugavpils, czyli ostatnią ważną prowincję łotewską. No i w ten sposób zdobędę Łotwę i będę mógł przystąpić do fazy drugiej. Aha, i jeszcze dlaczego tą wojnę muszę wypowiedzieć Łotwie wcześniej? Otóż, kiedy wypowiem wojnę Łotwie, kiedy już będę w stanie wojny ze Związkiem Sowieckim, to wtedy Łotwa przyłączy się właśnie do Sowietów, do Kominternu wstąpi. No i tutaj mi wtargną Rosjanie właśnie na terytorium Łotwy i żeby tutaj się przez tą rzekę Dźwinie przedostać, to będzie trochę trudniej, bo wiadomo, będą tam też Rosjanie. No ale dobra, tak będzie łatwiej, jak mówiłem. No i przystępujemy do fazy drugiej. Faza druga, jej celem będzie zajęcie Leningradu. Otóż tak. No będzie to na początku oczywiście jak najszybsze zajęcie tych linii defensywnych. O, miałem zmienić kolor na zielony. No dobra. Bombę usunąłem. No, to będzie oczywiście zajęcie tych tutaj tej rzeki. Nie wiem tym razem, co to za rzeka jest. No i uderzenie w kierunku Leningradu. Po zakończeniu tej fazy nasza linia frontu tutaj na północy powinna wyglądać w ten sposób. Może pokusimy się po drodze o Łotwę. To już Łotwa to jest drobiazg, żeby ją pokonać. No i tu mamy ukończoną fazę pierwszą, a tutaj fazę drugą. Kiedy ukończymy już fazę drugą, wtedy wszystkie nasze dywizje będą znajdowały się za jakimiś rzekami. Oprócz właśnie tych dwóch tutaj prowincji, one będą odsłonięte, nie będą za rzeką, ale tak to wszystkie inne prowincje właśnie będą za rzekami. Nasze dywizje będą bezpieczne i będziemy mogli przeznaczyć więcej jednostek na ofensywę. Tak więc może jeszcze w fazie drugiej Może jeszcze dołączę do fazy drugiej uderzenie na Krym, czyli na Sewastopol. I będzie coś takiego. W ten sposób ma wyglądać nasz front. Czyli będzie przyjęty Krym w fazie drugiej i Leningrad. No i teraz faza trzecia. Faza trzecia to będzie atak na Witebsk i Smoleńsk. Czyli z tych dwóch prowincji, z Lepiel i Polock, będziemy uderzać w kierunku Witebska i Smoleńska. Sobie na niebiesko zaznaczę. No i coś takiego to ma być. I też ponownie kryjemy się tutaj za rzeką. Tutaj mamy odsłonięte prowincje. No i dalej, jak już zdobędziemy te dwie prowincje, wtedy będzie kolejny atak w kierunku miasta Homel. Nie wiem, czy to się odmienia. No i tutaj znowu zajęcie kolejnej rzeki. Dalej znowu atak będzie w kierunku Briańska, ale nie będziemy go zdobywać, tylko będzie to coś takiego. Będziemy no znowu będziemy zdobywać kolejną rzekę, znowu kolejna linia defensywna. No i tak będzie wyglądał nasz front po fazie trzeciej. No i teraz tak, faza czwarta, bo myślę, że na samym zdobyciu Leningradu i Moskwy się nie skończy. Tak więc faza czwarta to będzie coś takiego. To będzie atak z południa w kierunku Rostowa nad Donem. No i tutaj będziemy sobie uderzać, sobie zaznaczę na żółto tym razem. Tak będziemy sobie uderzać. No i też będzie to atak w kierunku miasta Stalino i Worosziłowgrad. No i tutaj nasz front powinien wyglądać teraz w ten sposób. I dalej będzie atak w kierunku Kurska, Charkowa, Orła i Briańska. Będzie on wyglądał w ten sposób. Będę się starał okrążyć te dywizje tutaj wszystkie. No i oczywiście atak dobijający. I fazę czwartą mamy z głowy.
Tak więc to jest nasza faza czwarta, tak będzie wyglądał nasz front. Będziemy tutaj już potrzebowali trochę więcej jednostek, bo tutaj mamy już odkryte prowincje. No ale myślę, że powinno się udać. No i faza piąta, czyli to już powinna być fazą ostatnią. To będzie atak w kierunku Moskwy. Teraz na czerwono znowu. Atak w kierunku Kaługi. No i tutaj w kierunku Kalinina. I on już powinien zakończyć wojnę. Będzie front wtedy wyglądał w taki sposób po zdobyciu Moskwy. No i wtedy wojna się powinna skończyć, moim zdaniem. Powinni się już Rosjanie poddać. Może wtedy już będziemy mieli bomby atomowe. Więc na pewno Rosja się podda. A jeżeli nie, to mamy jeszcze fazę piątą, czyli dobijanie resztek. Czyli można zrobić w ten sposób, że atakujemy tutaj na Majkop. Inwazja morska na Batumi. Tutaj przebijamy się przez rzekę i zdobywamy Tulę. Tutaj ofensywa w kierunku Wornieca, czy jak to tam się czyta? Ofensywa w kierunku Stalingradu, ale chyba tej właśnie ofensywy nie będzie, bo chyba te prowincje już nam powinny wystarczyć. No i właśnie tutaj jeszcze na Tichwin. No i powinno być tyle. I teraz tak, zapomniałem jeszcze wcześniej powiedzieć, że będziemy atakować Finlandię. Otóż kiedy wybuchnie wojna, nie będę miał w Finlandii żadnych jednostek, ponieważ myślę, że nie ma sensu tam wysyłać jednostek, bo bardziej przydadzą się one nam tutaj na południu i na północy Polski. No i Finlandia będzie służyć tak, no kiedy wybuchnie wojna, to właśnie Sowieci wyślą tam swoje dywizje. Te dywizje będą zdobywać kolejne prowincje Finlandii, zamiast właśnie bronić się tutaj na froncie, więc powinno nam być łatwiej. No, mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. No i tak ma wyglądać ten plan. Myślę, że powinno się udać. No musi się udać. No i teraz tak, produkcja i technologia. Może zacznę sobie od... Zadzwonię do Brytyjczyków i zamówię u nich 3 barki desantowe.
Teraz tak, mamy technologię. Na samym początku anuluję badanie samolotów, gdyż one nam się nie przydadzą do wojny. Czy mogą się przydać, ale wymagają zbyt dużo technologii. Wymagają jeszcze tyle tutaj technologii, tych sześciu technologii, sześciu punktów leadershipa, których nam brakuje. No i tutaj jeszcze cały czas trzeba badać, więc myślę, że bez lotnictwa się obejdzie. Mogę także sobie u Brytyjczyków zamówić samoloty, wykupić licencję produkcyjną, ale myślę, że Brytyjczycy pewnie będą mieli przestarzałe samoloty. Cóż, trochę niehistorycznie, ale w końcu steruje nimi komputer. No i dalej, co badam? Badam aktualnie kawalerię, żeby później badać piechotę zmotoryzowaną. Czołgi badam, żeby móc przebadać jeszcze samobieżną brygadę artylerii, a także lekkie czołgi. O, coś się zacięło. Nie wiem, czy było słychać, ale powiem jeszcze raz, że badam lekkie czołgi, żeby odblokować brygadę samobieżnej artylerii i średnich czołgów. Przemysł. Przemyślę chyba sobie przebadam rolnictwo i edukację, żeby mieć więcej leadershipa i ludzi. I oczywiście przebadam sobie testy rakietowe i badania jądrowe. Jeszcze tak, teoria. Badania nad technologią rakiet i badania nad fizyką jądrową. I wszystko po to, żebyśmy jak najszybciej mogli odblokować atomówki i rakiety. Tutaj już chyba na razie nic, bo nam nie wystarczy punktów władzy naszego leadershipa. Tak więc to będzie w technologii będzie chyba na tyle. Co jeszcze będę badał? Tak myślę, że chyba nie będę właśnie badał sobie, czy modernizował na samym początku moich lekkich czołgów do średnich czołgów, bo jak odblokuję technologię właśnie tych średnich czołgów, to będą one bardzo przestarzałe, bo będą miały 36 rok i nie wiem, czy zdążę je zmodernizować do czasu wojny ze Związkiem Sowieckim. No ale się zobaczy. O, od razu mamy powstanie w Niemczech.
Musimy sobie je uciszyć. No i może poprzenoszę sobie już na samym początku jednostki na granicę z Włochami. Używam tego, naciskam Ctrl i prawy przycisk na prowincję i używam Strategic Redeployment, czyli coś takiego, co pozwala szybciej się poruszać jednostką. Nie wiem, jak to przetłumaczyć, no ale dobra. Tutaj jeszcze Solden. Myślę, że po 5 dywizji na prowincję. Tutaj Mater in Ostroj. Ta jedna francuska niech się ruszy do... Ups, wygląda na to, że nagrywanie się skończyło, bo zabrakło miejsca na dysku, a ja nagrywałem dalej. No dobra, w tym czasie już doszły mi wszystkie jednostki, w następnym odcinku będzie wojna. I tak, utworzyłem sobie tutaj sztab Berlin i on obejmuje taki obszar, czyli wszystkie tereny, które zdobyłem, ponieważ są to tereny, na których mogą wybuchać powstania. No i zadaniem właśnie tego Berlin HQ, czy tam HQ, będzie zadanie, będzie to wykonywać ta dywizja, będzie zadanie oczywiście uciszanie wszystkich powstań. Tak więc jeszcze tutaj, jak zauważyliście pewnie, albo i nie, mam 13 manpowera, bo rozpocząłem produkcję 10 nowych dywizji piechoty. Ale ustawiłem też priorytet dla modernizacji, gdyż wiadomo, nie liczy się ilość, ale jakość wojska. No i to by było na tyle. Jeszcze powiem wam, że założę jakieś tam konto, nie wiem, na Facebooku czy Twitterze, na czym tam założę. I będę wam przesyłał screeny i informacje, jakieś tam nowości, jak grałem, co zrobiłem, oczywiście w Hearts of Iron, bo kiedy nie nagrywam, to oczywiście też gram. Gram różnymi krajami, ostatnio grałem Wielką Brytanią od 44 roku, właśnie w tym scenariuszu, w którym jest inwazja tutaj już w północnej Francji, udało mi się pokonać Niemcy. Wyobraźcie to sobie, że ja jako Wielka Brytania podbiłem Włochy i zdobyłem Berlin, a Sowieci dopiero wkraczali do Polski. No dobra, więc to będzie na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!